To jest Hyundai i czterdzieści, czyli taki koreański Passat, ale jest znacznie mniej popularny od swojego niemieckiego konkurenta. Dziś sprawdzimy jego zalety i wady. Zapraszam na test. Pamiętajcie tylko, żeby subskrybować ten kanał. Hyundai i czterdzieści to model z segmentu D produkowany od dwa tysiące jedenastego roku. Wcześniej zamiast kodu była nazwa, a konkretniej Sonata. W porównaniu do poprzednika i czterdzieści jest totalnym szaleństwem w jak najkorzystniejszym znaczeniu. Jest ciekawie zaprojektowany i może się podobać. Z przodu widzimy dużo agresywnych linii oraz ciekawych zabiegów projektowych, tak jak na przykład tutaj na zderzaku czy na ostrych krawędziach świateł przeciwmgłowych. Te światła też są bardzo ciekawe. O, zobaczcie, jaka fajna eska. Tutaj mamy duży wlot powietrza, który po liftingu połączył się razem z tą częścią i jest prawie tak duży jak nerki w nowym B M W. Koła nie wyglądają na zbyt duże. Tutaj mamy felgi szesnastki, ale za to profil opony jest bardzo wysoki, dzięki czemu możemy sobie odważnie jeździć po miejskiej dżungli czy też po krawężnikach. Ogólnie nie jestem fanem wyglądu samochodów typu kombi, ale tutaj zobaczcie, ta linia jest naprawdę bardzo ładna i atrakcyjna. Nawet w tym miejscu nie poszli na łatwiznę. Do tego w naszym egzemplarzu mamy sporo chromów, co pasuje do czarnego nadwozia. Tutaj takie fajne, wyraźne przetłoczenia. Tutaj na linii klamek ta linia ciągnie się aż do lampy z tyłu. Lampy te są bardzo duże i mocno zachodzą na bok i kontynuują to przetłoczenie, przechodząc aż tutaj w tę chromowaną listwę. Do tego z tyłu mamy bardzo duży spoiler, ale raczej ma on tutaj wartość estetyczną. Dlaczego? Wyjaśnię Wam w sekcji z silnikami. Ogólnie dzisiaj można by powiedzieć, że ten samochód wygląda trochę jak shooting brake. i czterdzieści jest produkowane i oferowane do dzisiaj. Przeszło dwa liftingi. Jeden w dwa tysiące czternastym, a drugi w dwa tysiące osiemnastym roku. A teraz zobaczmy do środka. W środku, podobnie jak na zewnątrz, się nie zawiodłem. i czterdzieści była projektowana w Europie po to, żeby przypodobać się europejskim klientom. To, czy się komuś tutaj podoba, czy nie, to już jest kwestia indywidualnych upodobań. Na górze deski rozdzielczej mamy taki daszek, który nic nie daje, poza tym, że trzeszczy podczas jazdy po wybojach. Cała ta część centralna jest jakby takim klinem skierowanym ku dołowi i wszystko jest temu podporządkowane, zarówno kształt przycisków, jak i kratki nawiewu oraz te wszystkie przetłoczenia. Tutaj mamy ekran multimediów, który jest monochromatyczny, jest podświetlany na niebiesko, ale jego rozdzielczość raczej no, nie jest zbyt fajna, ale jest czytelny i prosty w obsłudze. Bardzo łatwo się tutaj paruje Bluetooth, szczególnie jeśli mieliśmy już do czynienia z Kiją, bo właściwie cały ten system multimediów działa bardzo podobnie, a odcinek z Kiją i to, jak się paruje Bluetooth, możecie sprawdzić, klikając w prawym górnym rogu. Poniżej mamy mały ekranik od klimatyzacji. Klimatyzacja jest fajna, bo mamy jedno duże pokrętło oraz siedem dużych przycisków. Jest ona bardzo prosta i intuicyjna w obsłudze, chociaż wyrzucenie przycisków od ustawianej temperatury tutaj mocno na prawo i na lewo może być troszeczkę podchwytliwe. Podchwytliwe jest też to, Umiejscowienie takich niby przycisków, a to jednak tylko kontrolki. Tutaj w tym miejscu, czy tutaj informujące o poduszce pasażera, czy też o pasach. Ja na początku się już ucieszyłem, jest, można wyłączyć piszczałkę od niezapiętych pasów, a tu nic, to po prostu taka zaślepka. Listwa jest ciekawie poprowadzona, ładnie tutaj pasuje, podobnie zresztą jak te wstawki z tego plastiku nazywanego Piano Black. Tutaj pod tą klapką mieści się taki schowek, który nie do końca wiem, do czego mógłby służyć, bo telefon się tutaj nie zmieści, a na pewno już go wtedy nie zamkniemy. Może jakieś drobnostki. Mamy tutaj także gniazdo zapalniczki, gniazdo U S B oraz A U X. Po bokach znajdziemy przyciski od kontroli trakcji, a także przycisk Sport. Zmienia on pracę automatycznej skrzyni biegów, ale więcej o tym podczas jazdy. Właśnie, automatyczna skrzynia biegów, dźwignia jest mała, zgrabna, ale też nie jest jakoś przesadnie urokliwa, otoczona jest taką srebrną ramką. Obok niej znajdziemy przycisk od automatycznego ręcznego oraz takich kilka zaślepek, a w tym miejscu taki zasuwany schowek z dwoma uchwytami na kubki. Kubek sobie schowałem w podłokietniku, bo tutaj całkiem spory schowek. O, zobaczmy, fajnie, stabilnie nam się to trzyma. A jak już mówimy o podłokietniku, no to poza tym schowkiem niestety nie jest on regulowany ani na wysokość, ani na długość. I jeżeli ktoś się przysuwa stosunkowo blisko, to ten podłokietnik zaczyna się kończyć i już to nie jest specjalnie wygodne. Schowek pasażera jest wyłożony materiałem, jest klimatyzowany i podświetlany i taki w miarę pojemny. Ogólnie materiały zastosowane tutaj są całkiem niezłej jakości. Szkoda tylko, że te skrzypienia się zdarzają, ale na przykład zużycia w naszym egzemplarzu jakoś przesadnie tutaj nie widać, nie ma wytartych przycisków, a nasz egzemplarz ma ponad sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Kierownica? No tutaj widać pewne ryski, chociaż nie wiem, czy to nie jest kwestia jakiegoś pierścionka poprzedniego użytkownika. Na kierownicy, która jest nawet całkiem ładna, mamy pełno przycisków. Obsłużymy tutaj tempomat, obsłużymy tutaj multimedia, telefon, a także komputer pokładowy, a za kierownicą znajdują się manetki od automatycznej skrzyni biegów. Nie podoba mi się tylko umiejscowienie tych przycisków od telefonu i komputera pokładowego, bo jest to po prostu nieergonomiczne i niewygodnie mi się tego używa. Zegary proste, czytelne, a nawet takie klimatyczne, bo mają taką ładną niebieską otoczkę. Po raz kolejny spotykamy auto, które kopiuje pomysł z Civica, czyli ta centralna część jest po prostu troszkę wysunięta. W niej mogą się wyświetlać różne rzeczy. Akurat w naszym przypadku to jest temperatura cieczy chłodzącej oraz poziom paliwa i temperatura na zewnątrz. Pomiędzy zegarami mamy mały ekranik komputera pokładowego, na którym wyświetlają się podstawowe informacje. W kwestii przestrzeni jest tutaj dobrze. Mam zapas nad głową, na nogi, a także na szerokość. Jedynym problemem jest tutaj wysoka pozycja za kierownicą. Pewnie jest to spowodowane tym, że fotel kierowcy jest sterowany elektrycznie.
Bo na przykład fotel pasażera sterowany manualnie da się opuścić niżej. No oczywiście fajnie, że mamy tutaj regulację odcinka lędźwiowego, fotele są wygodne, fajne, mają niezłe trzymanie boczne, ale pozostaje to małe ale. Na drzwiach mamy tą listwę kontynuowaną tutaj z deski rozdzielczej, panel sterowania szybami, a także lusterkami oraz małą kieszeń, w której zmieścimy półlitrową butelkę. Zobaczmy do tyłu. Z tyłu miejsca jest dużo, na nogi to raczej nie dziwi, zobaczcie, ogromny zapas, ale nad głową też jest tutaj dobrze, a z zewnątrz taka ładna linia, jednak się da. Szyba jest przyciemniana, nie opuszcza się do końca, szkoda. Tutaj mamy plastikową osłonę oraz kieszeń z siatki. Tunel jest bardzo niski, jest szeroki, ale nie będzie przeszkadzał pasażerowi siedzącemu na środku. Tutaj jeszcze znajdziemy gniazdo zapalniczki oraz kratki nawiewu. Podłokietnik jest dosyć krótki, jest bardzo miękki i ma dwa uchwyty na kubki. Nie ma tutaj otworu do bagażnika. Kanapa jest dosyć ładnie wyprofilowana. Mamy tutaj także zaczepy Isofix i możemy ją złożyć w ten sposób. No prawie, że nie ma uskoku do bagażnika. A teraz właśnie bagażnik sprawdzimy. Po otwarciu bagażnika zobaczymy płaską, równiutką powierzchnię. Pod podłogą kilka niespodzianek, takich jak takie schowki. Jeszcze niżej mamy koło zapasowe. Tutaj także schowki. Widać, że Koreańczycy po prostu chcieli wykorzystać każdy zakamarek. Tak na przykład po bokach mamy kolejne takie kieszenie z wyciąganą klapką, dzięki czemu tych schowków jest jeszcze więcej. Do tego siatka dzieląca nam przestrzeń bagażową od pasażerskiej oraz roletka, którą składa się stosunkowo łatwo i można ją też zdemontować. Zastanawia mnie tylko umiejscowienie tych zaczepów kotwiczących foteliki dziecięce, bo jeśli zapakujemy sobie pełen bagażnik, to będzie się po prostu do nich trudno dostać. A teraz czas na praktyczny test walizek. Zamykamy roletkę. No i test zdany, chociaż jest kilka niewykorzystanych przestrzeni. Pojemność jest zadowalająca, bo to pięćset pięćdziesiąt trzy litry, jednak gdybyśmy chcieli przewieźć coś dużego i kanciastego, to mogą być problemy. A teraz czas na jazdę. Hyundai i czterdzieści ma trudne życie, bo musi konkurować z takimi modelami jak Passat, Mondeo, Insignia czy pięćset osiem. Każdy z nich jeździ troszkę lepiej i każdy z nich ma znacznie bogatszą gamę silnikową. Podstawowy problem w i czterdzieści to zawieszenie stworzone do spokojnej jazdy. Z przodu kolumny MacPhersona, z tyłu oś wielowahaczowa. Jak jedziemy spokojnie, to wszystko gra, ale wystarczy zrobić nagły manewr, a tył potrafi zacząć żyć własnym życiem. Na zakrętach nadwozie mocno się wychyla.
Do tego w naszym egzemplarzu mamy sześciostopniowy klasyczny automat, który bardzo dobrze pasuje do tego zawieszenia. Wszystko na spokojnie. Oczywiście potrafi zredukować bieg i dynamicznie przyspieszyć, ale po co? Lepiej zrobić to łagodnie i delikatnie, tak żeby te zmiany były prawie nieodczuwalne. No chyba że włączymy tryb sport, wtedy pozwoli na wyższe obroty i dokona zmiany biegu troszkę później. Warto jednak dodać, że jeśli zrobimy kickdown, czyli gaz do dechy, to nieważne, czy mamy tryb sport, czy nie, zachowa się tak samo. Testowany samochód pochodzi z rocznika dwa tysiące jedenastego, a pod maską ma benzynowy silnik z bezpośrednim wtryskiem dwa zero G D I o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Do stu kilometrów na godzinę przyspieszy w dziesięć i sześć dziesiątych sekundy, a teraz jeszcze sprawdzę jego elastyczność. Przy pomocy driftboxa zmierzymy czas potrzebny na rozpędzenie się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Gaz do dechy. Wynik to równe cztery sekundy. Teraz jeszcze sprawdzę wygłuszenie wnętrza. Przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę na autostradzie osiągnęliśmy wynik sześćdziesiąt sześć i pół decybela, a teraz jeszcze sprawdzę, jak przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę. Tutaj wynik w okolicach pięćdziesięciu ośmiu decybeli. No, w tej klasie mogłoby być lepiej, ale z drugiej strony dziś jest wietrzny dzień, zatem lekko na ten wynik przymykamy oko. Jak już wspomniałem, i czterdzieści nie jest tak popularny jak na przykład Passat, ale to nie znaczy, że nie można go łatwo kupić. Na OTOMOTO jest prawie pięćset ogłoszeń z samochodami w cenach od dwudziestu pięciu do stu dwudziestu tysięcy złotych. Pełną listę ogłoszeń możecie sprawdzić, klikając w prawym górnym rogu. Paleta silników jest dość skromna. Diesle to jeden siedem C R D I o mocy stu szesnastu koni mechanicznych oraz jego mniejsza wersja o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych, a po pierwszym liftingu sto czterdzieści jeden koni mechanicznych. Od dwa tysiące osiemnastego roku mamy tylko jeden sześć C R D I o mocy stu piętnastu lub stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Prawie wszyscy inni producenci poza małymi dieslami mają jeszcze w ofercie dwa zero albo dwa dwa, o, albo na przykład Citroen C pięć, który ostatnio testowaliśmy, miał trzy zero H D I V sześć. O, tutaj klikając możecie sprawdzić zresztą jego pełną recenzję. W i czterdzieści próżno szukać mocnego diesla, a jak benzyna? Od początku bezpośredni wtrysk oraz brak turbo. Mniejszy silnik miał jeden sześć i moc sto trzydzieści pięć koni mechanicznych, a większy o pojemności dwa zero miał sto siedemdziesiąt siedem lub sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. I takim właśnie dwa zero dzisiaj jeździmy. Po dwa tysiące osiemnastym roku gama silników benzynowych została zredukowana i w ofercie został tylko jeden sześć. Zakładam, że nie przeszedł kolejnych rygorystycznych testów emisji spalin, a szkoda, bo to przyjemna konfiguracja. Dwulitrowy, wolnossący, całkiem mocny silnik, do tego klasyczny automat.
Nie jest to opcja ani dla szukających wrażeń, ani też dla tych, którzy szukają oszczędności. No właśnie, spójrzcie na wyniki naszego testu. W tabeli poznajemy wyniki przeprowadzone na trasie, w mieście oraz na autostradzie. Ogólnie rzecz biorąc, i czterdzieści po prostu bardzo dobrze się jeździ i jest świetna, ale w codziennym użytkowaniu. Hyundai ma jeszcze jedną poważną zaletę. Bardzo niska awaryjność. Brak nowinek technologicznych, niezbyt skomplikowana konstrukcja odpłaca się właśnie w ten sposób. Głównym problemem może być elektronika, problemy z radiem, czujnikami ciśnienia powietrza w oponach, a więc raczej takie drobnostki. Oczywiście w dieslach zużywają się dwumasy oraz turbiny, jednak to już trzeba kwalifikować jako części eksploatacyjne i nie umieszczać raczej tego w awariach. W silnikach benzynowych zdarzają się problemy z sondami lambda. Do tego w i czterdzieści przednie wahacze są wykonane z aluminium, co wpływa na koszt ich ewentualnej wymiany. No i jak to w autach z Dalekiego Wschodu, lakier nie jest najlepszej jakości. Na podsumowanie spójrzcie na tabelę kosztów. W pierwszej koszty przeglądu zerowego, w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Na koniec trzy rzeczy, które spodobały nam się w i czterdzieści. Po pierwsze, niezły design, nawet kombi może być ładne i zgrabne. Po drugie, przestronne wnętrze i bagażnik. I po trzecie, wysoka ergonomia oraz zmyślne rozwiązania. Oraz trzy rzeczy, które mogą wkurzać w tym modelu. Po pierwsze, spore spalanie, niby nowoczesny silnik, a pali jak każde dwa zero. Po drugie, brak mocnego i dynamicznego silnika w tej skromnej gamie. I po trzecie, jakość powłoki lakierniczej nie jest na najwyższym poziomie. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Włączcie sobie także notyfikacje, wtedy nie przegapicie żadnego naszego filmu. Napiszcie także w komentarzu, jak Wam się podoba i czterdzieści. No i do zobaczenia. Cześć!